Siemanko, tu jest druga część Oli. Dzisiaj znowu ym, ym, od samego początku. Tym razem się nie boję na to skakać. To są ci ludzie, co byli na początku części pierwszej. Tak wysoko widać. No i co teraz zrobić? No i skoczyć? Dziwne, mega dziwne. Tęczowe schody. Dobra, tęczowe, jakie tęczowe. Sa Sarah, Ari, Nio, o, one się zaświeciły razem. Wszystkie, dobra, skaczę, skaczę, ale chyba długie jest to. <laughs> No dobra, teraz trzeba tu. No, jest, jest, to, to. Wiem, że pierwsza część mi wyszła trochę dziwnie, ale to na pewno wyjdzie już lepiej. Na pewno. No nie! Że to... A, ja już to przeszłam? Kolejny raz to samo. To ja tam mam iść? Ty, nie wiedziałam. O nie, to znika. Dobrze, że szybko szłam. Oj, dobrze. Wito też nagrywał z takim czymś. Mój idol. Mój idol. Wito. Oh my god! <laughs> Wywaliłam się na najlepszym kolorze chłopaków. Ej, widzieliście, to przeszłam, nie mogę. Normalnie, normalnie, no wiecie. Ym... No skaczę. Zaczynamy od fioletowego. Powinien być pierwszy czerwony. Ale tak już się musiało stać, stać. Na pewno jeszcze będzie z tego część trzecia, ale to jest mega trudne. Mega, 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 mega. Na pewno będzie część trzecia. Serio? Ja się na to denerwuję zaraz. To będzie, to będzie jajko smażone na kiełbasie. Znowu mogłam tą głową najwyżej dotknąć tego checkpointa. Ja nigdy tego nie przejdę. Ja tak dosłownie.
Ja nigdy tego nie przejdę, sorry. Sorry, ale jak tego nie przejdę, to będzie trze- część trzecia. Znowu? Ja się zaraz na to zdenerwuję. Fight łapa. No dobra, nie jestem fajtłapą, ale no nie umiem tak tego przejść. No nie umiem takiego parkurka. O M G, lol, O M G. Dosłownie. Czyli oh my god. O mój Boże! Widzicie? A tak w ogóle to patrzcie, klocki Lego. Ech, i w ogóle. Ścisz to! Ścisz to! Ści... Przestań! Ja to nagrywam! Ścisz to! Przepraszam, widzowie. Przepraszam, widzowie. Mój brat włączył Super Idola. Takiego youtubera z Chin. Ale wiecie, będzie trzecia część, no to się już z wami żegnam. No tutaj, tutaj. I pa!